Dzień dobry. Nazywam się Irena Wielgosiewicz, pracuję w Miejskiej Bibliotece i do niedawna z moją koleżanką Mariolą Dębską prowadziłyśmy spotkania z dziećmi co miesiąca. Były różne tematy, było dużo dzieci i było bardzo, bardzo pięknie. Teraz jest troszkę inaczej, ale postanowiłyśmy mieć pogadanki z dziećmi o różnych tematach. I dzisiaj chcę opowiedzieć Wam o uczuciach. Uczucia dzieci każdy ma, i dorosły, i dzieciaczki. One są przypisane każdemu człowiekowi. Patrzcie, to jest rączka, to jest bródka, to jest nosek. A gdzie są uczucia, powiecie? Może to są uczucia? Nie, to są chyba włoski. A może to są uczucia? Nie, to są uszka. No więc gdzie są te uczucia? Uczucia są w nas, w naszym serduszku i w naszej głowie. Uczucia są albo trudne, albo łatwe. I jedne i drugie są bardzo, bardzo potrzebne. Z tymi trudniejszymi jest gorzej, bo sprawiają kłopoty i samym właścicielom, i otoczeniu. To są na przykład lęk, strach, na przykład, co jeszcze jest trudnym uczuciem? Złość, gniew, ale one też są potrzebne, dlatego że właściwie interpretowane i przekazane dziecku informacje kształtują jego osobowość. Dlaczego mała dziewczynka potrafi zmarszczyć brwi, podeprzeć boki i powiedzieć: ale ja chcę! Stoi z mamą przy lodach, a zjadła już 5 w tym dniu. Mamusia mówi: nie, nie możesz, ale ja chcę! I to jest jej gniew. Zrozumiały, bo jest małym dzieckiem i lody smakują, ale mamusia w tym momencie wie, że nie może jej ustąpić, bo dziewczynka może się rozchorować. Dziewczynka to zrozumie, ale jak będzie troszkę większa. A strach? Czy strach jest potrzebny? Widzicie, dzieci, strach jest bardzo potrzebny, dlatego że chroni nas przed niebezpieczeństwem. Dzieci, które wiedzą, że samochód pędzi ulicą szybko, zatrzymują się, bo się boją samochodu, zatrzymują się przy pasach. Jeżeli są z rodzicami, no to jest łatwiej. Jeżeli sami wychodzą na przykład do pobliskiego sklepu po bułkę i są pasy, jeżeli są mniejsze, mają 6 lat, 5 lat, jeżeli już rodzice pozwolą im iść, muszą podnieść jedną rączkę przy pasach, odczekać, żeby samochód wiedział, że idzie małe dziecko. Wtedy przyhamuje. Czyli ten lęk przed rozpędzonym samochodem ratuje mu w pewien sposób życie, bo samochód go nie potrąci. Ale widzicie, tutaj mam taką piękną książkę i polecam, żeby kiedyś rodzice wam wypożyczyli właśnie o uczuciach. Miłość, radość, smutek, lęk. Nie będę jej czytać, ale powiem wam, że w środku jest opisane, że na pasach nie zatrzymał się piesek. Piesek wymknął się i niestety samochód go potrącił. Był żal w rodzinie. Żal i smutek też są potrzebne, bo rodzina wtedy bardzo zbliżyła się do siebie, bo każdy czuł żal, że piesek cierpi. Widzicie, i te uczucia w tej książeczce babcia nazwała, że nie ma domu, gdzie nie mieszka strach, złość, smutek, żal i zazdrość, bo w takich domach też mieszka szczęście. Szczęście pojawia się wtedy, kiedy mijają kłopoty i rodzina jest razem. I przeszliśmy tak zgrabnie do uczuć radosnych. Radość, szczęście, miłość to są te łatwiejsze uczucia, które akceptujemy na zewnątrz i dzieci z nimi wyglądają przepięknie. Bo cóż jest piękniejszego niż roześmiane oczy dziecka? Ja to uwielbiam. Dzieci się cieszą, bo dostały nową lalkę. Dzieci się cieszą, bo mama przyjechała z zagranicy i przywiozła jakieś prezenty, prawda? A nawet radość taka jeszcze większa nazywa się zachwytem. Zachwyt jest wtedy, kiedy coś przerasta ich wyobrażenia. I tak widziałam małego chłopca, jak patrzył na wystawę z dronami. Chyba wiecie, co to są drony. I oczy mu aż błyszczały, bo takiego drona w domu nie miał. I to był zachwyt. To jest uczucie piękne. Zachwycił się tym dronem. A co to jest miłość? Miłość to jest uczucie według mnie najpiękniejsze na świecie. Miłość jest wtedy, kiedy ludzie chcą być razem, kiedy mogą sobie nawzajem pomóc. Miłość jest w domu, do mamusi, do tatusia, rodziców do dzieci. Miłość jest w kościele do Pana Boga. Naokoło jest dużo miłości.
Miłość jest też troszkę innej postaci, jeżeli dzieci troszkę dorastają. Wtedy zakochują się w chłopcu, chłopcy w dziewczynkach. I co wtedy oni myślą? Myślą tak: jakbym bardzo chciał dotknąć rączki mojej koleżanki. Albo na przykład dziewczynka myśli, jakbym chciała bardzo pójść na spacer z tym chłopczykiem. Chcą być razem, bo miłość sprawia, że te osoby chcą być jak najdłużej razem. Kolega chce pocałować koleżankę w policzek na przykład. I tu też jest piękna książka. Przy okazji wam polecam i rodzicom polecam. To jest Noblisty książka, ale o dziecku, o chłopczyku, a właściwie i o chłopczyku, i o dziewczynce. Przepiękna. Jak Fonsito, i to jest właśnie ten Fonsito, bardzo pragnął pocałować swoją ulubioną koleżankę z klasy, i tu jest ona, w policzek, bo bardzo ją lubił. Może jeszcze nie kochał tak jak dorośli, ale bardzo, bardzo, prawie chyba ją kochał. Przeczytam tylko fragment, a resztę proponuję, żeby wypożyczyli książkę rodzice i przeczytali wam w domu. Fonsito umierał z chęci pocałowania w policzek Nereidy, najładniejszej dziewczynki w klasie. Nereida miała wielkie i bardzo żywe oczy, zadarty nosek, włosy czarne jak smoła i cerę białą jak śnieg. Na pewno, myślał Fonsito, delikatniejszą niż jedwab. Widzicie, piękna była ta koleżanka. Pewnego dnia podczas przerwy ośmielił się podejść do niej i po cichu, tak, żeby nie usłyszeli koledzy bawiący się w pobliżu, powiedział: chciałbym pocałować cię w policzek. Pozwoliłabyś mi? Nereida, rumieniąc się lekko, popatrzyła na niego bardzo poważnie, po czym odpowiedziała: pozwolę, jeśli podarujesz mi księżyc z nieba. Co się dalej zdarzyło, to już jest mała tajemnica. Jak wypożyczycie książkę, dowiecie się. Myślę, że książka jest śliczna. Tyle o miłości dzieci.
Chciałam Wam, dzieci, jeszcze powiedzieć, może tylko przypomnieć, że w tą niedzielę, 14 lutego, są tak zwane walentynki. To jest święto wszystkich, którzy kochają. Nie tylko zakochanych chłopców i dziewczynki. Można walentynkę zrobić mamusi, bo się ją kocha. Można zrobić babci, można zrobić cioci, ale można też zrobić walentynkę i podrzucić ulubionemu chłopakowi z klasy, koledze, sąsiadowi. To będzie bardzo miłe. Dlaczego 14 lutego są walentynki? Tak szybciutko Wam powiem, że kiedyś żył bardzo dawno temu Walenty. To był taki duchowny. On jest świętym teraz. I on sprzeciwił się cesarzowi, bo udzielał ślubu żołnierzom i ich dziewczynom. To było zakazane, a on wiedział, że ludzie się kochają i dał im śluby. I za to został wtrącony do więzienia. Na tą pamiątkę takiego dobrego człowieka w kościele 14 lutego jest świętego Walentego i obchodzony jest dzień właśnie walentynek. Najprostszą walentynką do zrobienia dzieci jest takie serduszko. Można samemu na karteczce narysować, można wyciąć, pokolorować. To jest najprostsza walentynka. Kupione walentynki to już troszkę chyba jest oklepane, ładniejsze są wykonane przez dzieci. Na tym chciałam skończyć, kochani. Marząc o tym, powiem Wam, ja marzę i jestem przekonana, że to pomieszczenie, które kiedyś było pełne dzieci na spotkaniach, znowu takie będzie. I ja będę miała radość w sercu i będzie tu gwarno i skończymy spotkanie w następnym pokoju przy herbatce i przy ciasteczkach, jak to zawsze bywało. A jeszcze w tej chwili pokażę Wam, jakie piękne książeczki o uczuciach są. Są piękne wiersze księdza Jana Twardowskiego, też dla dzieci o uczuciach. Czy muszę się zakochać? Też książka taka edukacyjna, ale śliczna. Tutaj już wspomniany Fonsito i Księżyc. Tu jest książka też mojego ulubionego autora Grzegorza Kasdepke, Kocha, lubi, szanuje, czyli jeszcze o uczuciach, dowcipnie napisana, bardzo, bardzo miła. A na koniec jeszcze pożyczoną książkę Wam pokażę o uczuciach, która pokazuje w środku dziecko, chłopca, a na każdej stronie Jest pokazane inne uczucie, a ten sam chłopiec. Czyli widzicie, uczucia w każdym są różne. Także książki są piękne, zapraszam do biblioteki pojedynczo. Jeżeli będziecie miały ochotę porozmawiać jeszcze o uczuciach, a będę w bibliotece, chętnie z Wami porozmawiam. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia. A teraz, kochani, pani Mariola przeczyta przepiękny wiersz o miłości. Dziękuję serdecznie.
Dagna Ślepowrońska, Miłość. Kiedy mama patrzy na tatę, serce mamy robi się skrzydlate. Serce mamy wypełnia muzyka, jakby anioł zagrał na skrzypcach. Mama lekko się rumieni, nuci taki refrenik. Jak dobrze, że jesteś ze mną, gdy jasno i gdy jest ciemno. Ach, ty moje sto pociech, kocham cię bardzo, bardzo, nawet gdy muchy masz w nosie. Kiedy tata przygląda się mamie, wszystkie dźwięki całują się w gamie. Serce taty wypełnia muzyka, jakby anioł zagrał na skrzypcach. Tata na twarzy się mieni, nuci taki refrenik. Jak dobrze, że jesteś ze mną, gdy jasno i gdy ciemno. Ach, ty moje sto pociech, kocham cię bardzo, bardzo, nawet gdy muchy masz w nosie. Gdy rodzice patrzą na ciebie, to się czują po prostu jak w niebie. Oba serca wypełnia muzyka. Dwa anioły grają na skrzypcach. Rodzice rozpromienieni nucą taki refrenik. Jak dobrze, że jesteś ze mną, gdy jasno jest i gdy ciemno. Ach ty, moje sto pociech, kocham cię bardzo, bardzo, nawet gdy muchy masz w nosie. A teraz pomyśl, gdy wszyscy jesteśmy razem, mama, tata, ty, babcie, dziadkowie i może jeszcze paru przyjaciół, każdemu spojrzysz w oczy, to naprawdę jest coś ekstra. Jakby grała niebiańska orkiestra i rozbrzmiewa przecudna muzyka, wszyscy zauroczeni nucą taki refrenik. Jak dobrze, że jesteś ze mną, gdy jasno i gdy jest ciemno. Ach, ty moje sto pociech, kocham cię bardzo, bardzo, nawet gdy muchy masz w nosie.